Nie zawsze tak jest, że wtedy, kiedy byśmy chcieli, życzyli sobie, jesteśmy fizycznie w stanie w pole wjechać. Trzy takie podstawowe rady. To pozwoli, pozwoli nam nie tylko zredukować wysokość łanu, i tu mówię o kilkunastuprocentowych redukcjach. Dzień dobry Państwu, spotkaliśmy się na plantacji pszenicy oziemej koło Leszna w Pawłowicach po to, żeby ocenić sytuację w polu. E, mamy pierwszy pogodny dzień bez mrozów. E, wcześniej mieliśmy dwie albo trzy doby z silnymi mrozami. To widać zresztą po tych roślinach. Jeśli Państwo spojrzycie, zobaczycie takie antocyjanowe e, przebarwienia końcówek liści, czyli takie bordowe przebarwienia liści, to świadczy o tym, że roślina jest w stresie. Ona, e, ta roślina przetrwała te mrozy dosyć dobrze. Takim potwierdzeniem na ich występowanie są właśnie takie te antocyjanowe przebarwienia. Ja ich tu może wyrwę. O. I to nie jest żadna choroba, to też nie jest brak, e, brak e, jakichkolwiek składników czy jakieś niedobory. To jest reakcja obronna na niskie temperatury, a w zasadzie na amplitudy niskich temperatur, w tym bardzo silne przymrozki nocne. Jeżeli chodzi o regulację pokroju, no to jest ten moment, w którym powinna się wykonać zabieg zasadniczy. Czyli moment, w którym wyczuwalne jest węz- pierwsze kolanko nad węzłem krzewienia. Od strony fizjologicznej, dlaczego to jest tak bardzo ważne? Substancja czynna regulująca pokrój powinna się przenieść z miejsca naniesienia, czyli najczęściej liści, blaszek liściowych w dół, do merystemów, do tkanek merystematycznych i tam powinna zadziałać w taki sposób, żeby ograniczyć rozszerzanie się komórek na długość. Czy takie warunki byłyby w stanie zajść? Tak, teoretycznie tak, dlatego że ta faza jest właśnie optymalna w tym momencie do działania regulatorów wzrostu. No niestety komplikuje nam to sytuacja w tej chwili pogodowa. Nie jest specjalnie zimno, jest kilka stopni i są regulatory jak mepikwat, czyli Mepik trzysta S L, który działa już w tych, tych niskich temperaturach, ale mamy bardzo silny wjazd, wiatr, mamy bardzo silny wiatr. Nie możemy wjechać w te, na tę plantację z czymkolwiek, jeżeli chodzi o opryskiwacz. Istnieje pewne zagrożenie, że kiedy będzie możliwość wjazdu, bo w najbliższych dniach są tutaj prognozowane silne deszcze, a później znowu ochłodzenie, istnieje takie zagrożenie, że ta optymalna faza regulacji pokroju e, będzie, ucieknie nam fizycznie, mówiąc potocznie, nam ucieknie i ona stanie się już nieoptymalną.
Drugim takim komplikatorem oprócz wiatru jest brak usłonecznienia. Usłonecznienie jest ważne dla substancji czynnych, które nazywają się w, w grupie regulatorów pokroju trineksapak etylu, czyli cała rodzina trineksapaków etylu, czyli w naszym wypadku to jest Regullo pięćset S C. Pytanie, co w tej sytuacji zrobić, kiedy mamy taką sytuację, że no, kiedy, kiedy mamy do czynienia z optymalną fazą rozwojową, nie mamy warunków trakcyjnych do, do, do wjazdu w pole, nie mamy też warunków optymalnych meteorologicznych do działania niektórych substancji czynnych. W takim wypadku radziłbym zastosować, kiedy przy najbliższej możliwości wjazdu, zastosować mieszaninę zbiornikową. I tą mieszaniną zbiornikową, którą bym polecał w takiej sytuacji, jest mepikwat z trineksapakiem, czyli Mepik trzysta S L z Regullo pięćset S C. W jakich proporcjach, przyjrzyjcie Państwo się rekomendacjom, zapytajcie naszych doradców. To jest jedna moja rada, czyli moment, kiedy tylko możemy wjechać, stosujemy tę mieszaninę zbiornikową. Co ona nam daje? To są dwa inhibitory syntezy giberelin, które mają inne właściwości. Trineksapak jest bardzo silnym regulatorem wzrostu, pod warunkiem, że jest dobre usłonecznienie. Mepikwat z kolei jest regulatorem wzrostu, który działa w niższych temperaturach, nawet w kilku stopniach. To nam pozwala właśnie ograniczyć te niekorzystne warunki do stosowania regulatorów wzrostu i wykorzystać maksymalnie potencjał, który one nam dają. Czyli pierwsza rada to jest wykonanie zabiegu mieszaniną dwóch inhibitorów syntezy giberelin, czyli Regullo, mepikwat. Każdy z nich ma inne właściwości, w innym miejscu procesu syntezy giberelin się, się przyłączają i, dogranicz-, i powodują tę ograniczoną produkcję tego, tych fitohormonów. Druga moja rada jest taka, że jeżeli stosujemy w warunkach niekorzystnych regulatory pokroju zawierające na przykład trineksapak etylu, niezależnie od tego, jaki to będzie, jakiego pochodzenia, jakiego dostawcy, doprowadźmy do sytuacji, w której ciecz robocza będzie zakwaszona, ale tak mocniej zakwaszona. Wykorzystujcie do tego różne substancje. Mogą to być słabe kwasy organiczne, na przykład z kwasów humusowych, mogą być to specjalne kondycjonery. Ja wypraktykowałem sobie mieszaninę zbiornikową z nawozem nalistnym. I tak ten nawóz nalistny muszę dawać i tak. Taki, który obniża mocno pH do poziomu czterech, pięciu w zależności od dawki. No i to jest opti zboża, ale sądzę, że to inne, inne e, nawozy nalistne też mają tego typu cechę. Trzeba po prostu je wypróbować. Czyli to jest, to jest druga moja rada. W sytuacji, kiedy mamy niekorzystne warunki do działania regulatorów wzrostu, Czy to będzie usłonecznienie, czy to będzie niższe temperatury. W przypadku mepikwatu dobrze jest dodać kondycjoner wody, który zwiąże nam wodorowęglany wapnia magnezu, czyli popularnie mówiąc zmniejszy twardość wody. I to są pewne opcje. opcje. Co ja przez to uzyskuję? Uzyskuję efekt oczekiwany, jaki mi dają regulatory wzrostu w takiej sytuacji, czyli redukcję wysokości łanu na poziomie dziesięć procent, minimum dziesięć procent to jest absolutnie, absol-, absolutnie minimum dziesięć procent w stosunku do obiektów nietraktowanych. dziesięć procent to jest minimum sytuacji, kiedy będą niekorzystne warunki do działania regulatorów. Niezależnie to będzie C C C, czy będzie to mepikwat, czy trineksapak, czy, czy proheksadion wapnia, no możemy tego efektu czasami w ogóle nie widać, widzieć albo, albo będzie on dyskretny. Czyli te dwie rady pozwalają uniknąć tego typu sytuacji. Trzecia i zarazem ostatnia ra-, rada, w sytuacji, kiedy nam te fazy rzeczywiście uciekną. Nagle wyczujemy tu nie tylko pierwsze, ale zaczy-, wyczujemy nawet drugie kolanko na tych roślinach. Po prostu nie damy wcza-, rady wcześniej wjechać, e, albo ze względów czasowych, albo też ze względów wydajnościowych czy pogodowych. Proponuję Wam zastosowanie mieszaniny inhibitora syntezy giberelin, jednego z wybranych, razem z antyauksyną, czyli z etefonem. Inhibitory syntezy giberelin to jest na przykład Regullo pięćset S C, Mepikwat trzysta S L, antyauksyna to jest etefon w postaci produktów Kobra lub Korekt. Co nam to daje? Ta mieszanina zbiornikowa pozwala nam ograniczyć rzeczywiście wyraźnie, jeszcze bardziej wyraźnie wzrost wydłużeniowy, ograniczyć dominację też pędu głównego, ale to jest benefitem tych mieszanin jest z kolei wyrównanie łanu, obniżenie ich wysokości i wyrównanie tych łanu, wyrównanie tego łanu. I do tego Was serdecznie namawiam i do tego również, żeby zanalizować sytuację pod tym względem i, i, i pod względem możliwości wjazdu, bo nie zawsze tak jest, że wtedy, kiedy byśmy chcieli, życzyli sobie, jesteśmy fizycznie w stanie w pole wjechać. Trzy takie podstawowe rady. Jeszcze raz. Stosowanie e, mieszaniny e, mepikwatu z trineksapakiem jako pierwsza, pierwsza rada. Druga, wykorzystanie właściwości cieczy roboczej, czyli obniżenie pH, najważniejsze, najważniejsze, obniżenie pH, ewentualnie zmniejszenie twardości wody. Trzecia rada, zastosowanie mieszaniny e, inhibitora syntezy giberelin z etefonem, czyli auto, auto, e, z etefonem, czyli antyoksyną. E, to pozwoli, pozwoli nam nie tylko zredukować wysokość łanu, i tu mówię o kilkunastuprocentowych redukcjach, to jest bardzo wyraźne, to jest taki schodek wyraźny, ale również wyrównać łan, czyli danie szansy tych, tym rozkrzewieniom słabszym, żeby one też miały szansę wyprodukować produktywne kłosy i z tych kłosów otrzymać przynajmniej jeden, jeden przecinek dwa, jeden, czasami jeden przecinek pięć grama z tych najmłodszych rozkrzewień plonu. Dziękuję bardzo.